Zapraszamy. E, jak ma pani na imię? Barbara. E, Pani Basiu, ja jestem ubrana w bluzkę kaszubską. W ogóle reprezentuję Królestwo Borowej Ciotki, najmniejsze państwo na świecie. Wiedziała pani, że jest takie państwo?
Teraz już tak.
Tak, tydzień temu powstało w Gdyni i tam właśnie obywatele chodzą w kaszubskich ubrankach. Proszę mi powiedzieć, ile kolorów ma haft kaszubski? Może pani się posłużyć tutaj mną jako podpowiedzią.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem kolorów, bardzo dobra odpowiedź. Ja myślę, że pani tutaj zasłużyła na nagrodę. Zapraszamy, zapraszamy na nagrodę. Dziękujemy bardzo, że wzięła pani udział w naszym konkursie. Proszę nam powiedzieć, jak się paniom w Gdyni podoba.
Bardzo ładne miasto. Idziemy właśnie podziwiać statki, na przykład błyskawice.
E, a skąd pani jesteście?
Ze Śląska, z Katowic.
No to pozdrowienia dla Katowic. Dziękujemy, proszę zawieźć wiadomość Ślązakom, że w Gdyni jest nowe państwo, najmniejsze państwo na świecie. E, czy życzą sobie pani paszport i wizę wbitą w paszporcie? W Królestwie Borowej Ciotki?
Nie mamy przy sobie.
E, ale ja mam taki paszport, tak? Mam paszporty, wbiję zaraz wizę od królowej, tak? Tak, tylko że właśnie nie wiem, gdzie mam teraz y, tutaj pieczątkę. Aha. <laughs> Bardzo proszę. Tak, tutaj, tutaj paszport kolorowy i tutaj jeszcze dla pani. O, super. I pozdrowienia w takim razie dla Śląska. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy, zapraszamy. Zapra o, możemy chwilę porozmawiać? Dzień dobry, ja nazywam się Marzena, ty jak?
Lęka.
Helenka czy Lenka? Lenka, skąd Lenka przyjechałaś? Skąd jesteś? Z jakiego miasta jesteś?
Wali.
Ze Zduńskiej Woli. A jak ci się w Gdyni podoba?
Fajnie.
A co jest najfajniejszego w Gdyni?
Cześć.
Statki, tak? Słuchaj, my tutaj opowiadamy dzisiaj o bajeczkach, a ty znasz jakieś bajeczki?
Tak.
A jaka taka najfajniejsza jest postać z bajki, którą lubisz?
Puchatek.
Puchatek! A to akurat znam tą postać, wiesz? Super! A powiedz mi, jakie ja kolory mam tutaj na bluzeczce? Zobacz, to jest haft kaszubski, bluzka kaszubska. Nazwij te kolory, potrafisz nazwać? Jaki kolor? Niebieski, tak? Jakie jeszcze są kolory? Czerwony, super. Może brat pomoże? Jak masz na imię?
Hubert.
Hubert, pomóż tutaj siostrze. Zielony. I jeszcze jest jaki? Czarny, tak? Mhm. A y, wiecie, że to oznaczają, żywi- te kolory oznaczają żywioły. Jak myślicie, czerwony kolor to jaki żywioł, Hubert?
Ogień.
Super, a niebieski kolor?
Woda.
No bardzo dobrze, a czarny kolor?
Piekło? Może być piekło, ale u nas na Kaszubach mówi się, że to jest ziemia. Albo czasem mówi się, że to oznacza emocje. Jaka emocja jest taka czarna? A w ogóle znasz emocje? Potrafisz nazwać emocje? Wiesz, co to jest za stan właśnie emocja?
No nie wiesz, Hubert.
Nie wiesz? No to ja podpowiem.
No jak? Są dobre i jakie jeszcze?
<laughs>
Hubert, normalnie, normalnie pytasz.
Emocja, na przykład radość. A radość jaki ma kolor, jak myślisz?
Żółty.
Żółty. No, a mówi się, że nadzieja ma jaki kolor? Wiesz może?
Różowy?
Yy, no, u ciebie może być różowy, bo u nas się mówi, że jest zielona nadzieja. A słuchaj, a smutek jaki będzie miał kolor?
Czarny.
No właśnie, no gratuluję, zapraszam tam, chodźcie, zrobimy sobie pieczonki, chodźcie. Tak, Hubert, pomóż tutaj. To jest paszport honorowy, tutaj są pieczonki, zrób sobie i zrób siostrzyczce pieczątkę, tak? Tutaj, tak, super. Super. Lenka, proszę bardzo. Pozdrowienia dla Zduńskiej Woli. Tak? Ale można puścić wodzy wyobraźni, nie trzeba pisać, że kolejarzem czy lekarzem, można napisać, że czarodziejką. Tak? Czy tam narysować, czy księżniczką, wszystko dozwolone. Czy królem, prawda, czy Neptunem, wszystko jest dozwolone, tak? Kredki są, zapraszamy tutaj do malowania. Można puścić wodzy wyobraźni i dowolnie sobie pobuszować w swojej głowie, w swojej wyobraźni. Zapraszam. Tak, są kredki, proszę bardzo. Malujemy. Kim chcielibyśmy zostać? Tak, a jeszcze koleżanka. Nie, chcesz malować? Nie. Co będziesz malowała? Modelką. A, super. Modelką.
No nie, Rysiu, ja tu taką linię opiłową, taką na modela akurat.
Dziś w letniej redakcji Dziennika Bałtyckiego spotkanie z Borową Ciotką. Można dowiedzieć się wielu rzeczy o bajkach kaszubskich. Zapraszamy wszystkie dzieci, są konkursy z nagrodami. Wystarczy odpowiedzieć na parę bardzo trudnych pytań.
Proszę bardzo, proszę malować. Chcesz malować? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę, proszę, proszę. Proszę. Namaluj, kim chciałbyś zostać w przyszłości. Namaluj.
W weekendowym wydaniu Dziennika Bałtyckiego również bardzo dużo dodatków.
Astronautą może. Też proszę bardzo. Tutaj jest jeszcze, proszę.
Książki, filmy, seriale.
Proszę, proszę malować, tam można.
Obojętnie co.
Obojętnie. Obojętnie.
Sobie wybierz.
Sobie Duże oko. Nie, no to sam namaluj. O, ślicznie. Tak, tutaj, jeżeli chcecie, to tutaj, bo jest już tutaj sucho. Tak, można tutaj na murku. Tam chce jeszcze malować, zapraszamy, można na murku malować. Zapraszamy do konkursu, zapraszamy.
Tak.